Siema! Dzisiaj pokażę wam, jak wielkim jestem kaleką na podróbie Anarchii S M P oraz jak nie grać w tą grę, więc jeśli nie macie mocnej psychy, to nawet nie oglądajcie tego filmu. Chyba ogólnie nie muszę wam tłumaczyć, co to jest Anarchia S M P, a jak nie wiecie, to jesteście idiotami. No a tak serio to w skrócie jest to serwer, na którym nie ma zasad, a skrót S M P jest od wyrazu Survival Multiplayer. Żeby dowiedzieć się, dlaczego nagrywam z tego film, musimy cofnąć się w czasie. drugiego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie wiem, jaki film nagrać, więc sobie scrolluję YouTube'a i znalazłem film z Anarchii S M P. Okazało się, że jest to bardzo popularny temat ostatnio na polskim community Minecrafta, więc sam chciałem spróbować. Na początku stwierdziłem, że warto byłoby się rozgrzać na wersji jeden osiemnaście, na której jeszcze nigdy nie grałem. O, jest tu typek. Zapierdzielam do niego. Chodź tu. No nie spierdzielaj. Kurde. Chodź się bić. No dalej. O, dostał hita. No dalej. No umrzyj. Ale on mnie denerwuje. Dosłownie gonię już go dwie minuty, nie? Ty śmie... Nie dowierzam w tą grę. No i w sumie tyle było z rozgrzewki. Stwierdziłem, że już mi się nie chce rozgrzewać, bo to, co zaprezentował ten gracz, było trochę niefajne. Więc poszedłem od razu na tą anarchię. Omega, ja żyję. Dobra, trzeba bardzo zaawansowane hasło wpisać. No i jestem. Pięknie. Dobra, trzeba sobie skopać jakieś rzeczy. Ciekawe, czy dałoby radę ogarnąć jakieś itemy od admina. Zobaczymy. O kurde, jestem na Legit Anarchii S M P. Legit. Bardzo legit. Jezu, ale co to jest za biom w ogóle? Yy, jak tu nie stracić H P? Ty creeper. Idziemy się napierdzielać z creeperem. Patrzcie to. Siema. Nie. Jo pierdzielę. Ile ich tu jest? O, wybuch. Nie no, pull up, zawijaj stąd. Nie wybuchaj. Debilu. Nie. Ty śmieciu. Giń. Kurde, wybuch.
Co to jest? Wygląda to... Ciekawie, czy to jest baza jakiegoś gracza? Czy nie? Dobra, nie wiem, co to jest. <gasps> Ja pierdzielę, nie. Ty, a to chyba niedokończone jest. To mu to sobie rozwalę. O, emerald. O M G. To też se wezmę, bo wygląda fajnie. Dobra, zawijamy stąd teraz. O, skrzynka! A, nie ma tu nic, to sobie ją wezmę. Widzicie, jaki cygan profesjonalny ze mnie? Dobra. Czy, czy jest tu jakaś tak... O! Żelazo! Widzicie, jaki dobry jestem w tą grę? Ja już jestem profesjonalnym graczem Anarchia S M P. I przestańcie mówić mi, że ja to źle czytam, bo ja wiem. Tarczę trzeba zrobić. Czekajcie, tarczę się robiło tak. Tak, dobra, mamy tarczę. No i w tym momencie niestety przerwało mi nagranie, a zobaczcie, ile tu jeszcze jest nagrania. Niestety, dwadzieścia minut poszło na marne. Mogę wam w międzyczasie powiedzieć, że zrobiłem sobie całego żelaznego seta i zbudowałem bazę i zabiłem jednego typka. Ale niestety się nie nagrało, więc... No muszę coś dograć niestety. Wreszcie sobie zrobię tutaj lepiej skrzynkę może jakąś, bo się boję, że mnie zabije. Co to było? Jezu, to creeper był, dobra. Myślę, że mnie jakiś gracz wysadza. Na szczęście nie, aczkolwiek <laughs> zawał był. Nie ukrywam. T P A. Tymek, do Tymka się tepamy. O, dobra, Tymek już... Tymek zaakceptował. Trzeba się przygotować. Ej, aha. A oni lognęli. Pull up. Dobra, y, tepamy się do Szymsia. Ej, T P A. Szymsio. Dobra, trzeba tylko zjeść coś. Dobra. <gasps> Nie! Jezus. Mordo. Dobra, Szymsio zaakce-, zaakceptował. Nie, dobra, bo on odrzucił. Y, T P A i... O, dobra, do, do, cie-, do ciebie się tepamy teraz. Nie, mordo. Guziczek. Śmieciu! Bijemy śmiecia. Wywalaj. Dobra, giń. Giń, mordo, giń. Giń, guzik. Nie, jeszcze pająk nie bije.
Ty, widzowie, napisał do mnie ten guziczek i napisał mi, że mam w skrzyni ity, więc ja mam nadzieję, że on sobie nie nabije na mnie killa, bo, bo to nie będzie fajne. Dobra, jeszcze raz. Yy, aha, bo ja się nie mogę, nie mogę się ruszać przecież, zapomniałem. Czekamy teraz. Guziczek, miej honor, proszę, nie nabijaj sobie. Dzięki, mordo. Jezu, ale jesteś super. Bijemy śmiecia. Dobra, ale dobra, on jest... On jest koksem. Tam chyba mi nie oddał, co prawda, wszystko. A nie, dobra, dał mi wszystko. Mordo, jesteś super. Trzeba sobie drewno skądś wziąć, tylko że drewna tutaj no zbytnio, kurde, nie ma. Nie mam drewna, nie. Co, a to, bo to jest border. Jezu. Dobra, sprawdzamy ogłoszenia na Discordzie. Co? Ty, oni zamykają w ogóle ten serwer. Dobra, no to nagrywam odcinek pierwszy i zarazem ostatni z tego serwera. Nie możecie mi go zamykać. Ja content próbuję robić, więc niemiło. Jest drzewo. Dobra, jest. Dobra, jest. Lecimy do bazy. Halo? Halo, halo, serwer? Dobra, tam jest moja baza. Dwa i pół kilometra stąd. Więc no. Nie! Ja pier... No, ogólnie miałem nadzieję na film dłuższy, lecz y, tamtego dnia, kiedy nagrywałem ten materiał, no musiałem już kończyć, a potem zamknęli tą anarchię na tym serwerze, a teraz jest jakaś przerwa techniczna, więc no spodziewałem się trochę dłuższego filmu, przepraszam, że tylko około ośmiu minut. No, mam jeszcze dla was dwie informacje. Pierwsza jest taka, że, że to, że nagrałem film z właśnie Anarchii, z nowszej wersji, to nie znaczy, że ja odchodzę od Bedwarsów, bo ja nadal będę grał w Bedwarsy i na live'ach, i na odcinkach, więc o to się nie martwić nie musicie. A druga, yy, że mam dla was konkurs na Feather Klienta i żeby wygrać taki dostęp do Feather Klienta, no to wiadomo, musicie mieć Minecrafta Premium, a oprócz tego napisać maksymalnie dziesięć komentarzy pod tym filmem i w następnym filmie będę losował, kto wygra. Powodzenia!